Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś w końcu doczekaliście się konstrukcji, która wygrała ostatnie głosowanie, czyli moca przedstawiającego pojedynek generała Grievousa z Obi-Wanem Kenobim. Powiem szczerze, że zwlekałem trochę z tą konstrukcją, ponieważ nie wiedziałem, jak za nią się zabrać. Niestety praktycznie cała lokacja jest bardzo monotonna i nudna, jednak podczas oglądania całej walki zauważyłem jedno ciekawsze miejsce. W pewnym momencie Obi-Wan oraz generał Grievous wchodzą na coś w rodzaju mostka, gdzie poniżej widać różne urządzenia i tak dalej. Jednak dość o tej scenie, teraz opowiem trochę o samym mocu. Całość konstrukcji jest umieszczona na czarnej podstawie, ściany mają na sobie przeróżne okoblowanie, użyłem w tych miejscach trochę nietypowych klocków, jak te części pochodzące z LEGO Ninjago, czy też ten maszynowy web shooter. Pod mostem było widać jakby czarne kable, co również postarałem się odzwierciedlić za pomocą chociażby biczy, różdżek i wielu innych elementów. Sam most posiada również przezroczysto-pomarańczowe rysy, nadtopione przez generała Grievousa. Wokół poustawiałem battle droidy oraz super battle droidy, natomiast Obi-Wana postarałem się uchwycić w jego pozie, gdzie jedną rękę miał wyciągniętą do przodu, co się nawet udało z użyciem legowej gumki. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o tego moca. Za jakiś czas pojawi się kolejne głosowanie. Dziękuję wszystkim za poświęcony czas. Na razie, no i cześć.